Start.
Cześć w naszym kanale Ilona.
I Wiktoria.
Dzisiaj mamy takie jednorożce. Kuzynka nam zabrała dwa z gazetkami. Znaleźliśmy jedną folię. Dobra. Tym się już zajmijmy. Teraz otwieramy po jednej osobie. Może Ilona pierwsza zacznie otwierać? No dobra. Ale pięknie. Ja teraz. Ach, jaki ładny.
Wow.
Patrzcie, podejdę i popatrzcie, jaki ładny.
Wow. Patrzcie, jaki ładny. Zobaczcie, jaki ma kryształ.
Po, nie, jeszcze nie. Pokaż widzom, jaki twój jest ładny.
Zobaczcie, jaki mój ma ładny.
Dobra, otwieramy tu skrzydełka.
Ale nie za blisko. Ja ci, patrzcie, jaki ma zielonkawy kryształek, jaki tu ładny, jaka grzywka.
Wow. Pokaż. Patrzcie, jakie skrzydła wielkie mają.
A zobaczcie, jaki mój ma fajny.
O. Jaka tęcza. A jeszcze tu mają kryształki zielone. A pokaż.
Zobaczcie, jaki mój ma tu niebieski, a tu taki różowy, ciemny.
Pokaż widzom. Fioletowy taki, nie zapli. I tu ma taki, jaką gwiazdkę i tu taki klejnocik ładny. Chodźmy już, idziemy zobaczyć na gazetki, jak masz. Mam ja. Ja też. Dobrze, otwierajmy. Dobra, ja mam Amalię.
Ja mam...
Pokaż. Puma.
Ja mam pumę.
Puma. Dobra, no czyli, że te, dobrze, mamy je. Zam, damy tu gazetkę. Położymy je na razie tak otwarte, żeby było widać, widzę. I będziemy się brać za kolejne. I zobaczyliśmy, że jedną folię jak ta kuzynka zabrała. Chyba to już mówiłam, ale to nic. Dobra, otwieramy. O, ja cię piękny!
Ale ładny, piękny.
Ale poczekaj, zanim patrz, patrz jak, jak ładny fioletowy z pomarańczowym. Tu jaka ładna grzyw, jakie ładne skrzydełka i nóżki, ogonik. Chodź, podejdziemy do widzom pokazać.
Popatrzcie, jaki biały. W środku ma złote uszy.
Podejdź. A mój różowy, patrzcie, jaki ładny.
A zobaczcie, jaki mój ładny.
O. A nie za blisko Ilona.
Jaki ma tu serduszko niebieskie.
A moje ma zielone, serduszkowe oczka. Dobra, pokażmy im kryształek.
A mój ma różowe. Patrzcie, kółeczko takie różowe. Patrzcie, jakie niebieski kryształek, prostokąt niebieski, ciemny.
Wow. Wow. Piękne.
Piękne.
Patrzcie, jakie ładne skrzydełka się do tego prezentują.
A mój ma takie. No ładne.
Dobrze, piękne są. Odłóżmy też jednorożca. No i powiemy wam coś.
Subskrybujcie nasz kanał. Mamy bardzo dużo fajnych rzeczy. Mamy dużo, będziemy mieli filmików, jeśli się uda. I tak to robimy. Jak będziemy mieć jakąś jeszcze kolekcję, no to super, to nam się uda jeszcze jakiś film nakręcić. Subskrybujcie nasz kanał, łapki w górę, dzwoneczek. Jeśli wam się nie podobał, nie subskrybujcie, nie dzwoneczkujcie, łapki w dół. A jeśli tak średnio, to nic nie dawajcie. Tylko
Dzwoneczek.
łapkę w górę. Wystarczy i tyle. No i tak, ma, nasi widzowie, jakby mieliśmy osiemdziesiąt pięć albo i więcej łapek w górę, to byśmy oszaleli z filmikami. A jakbyśmy mieli dużo takich rzeczy, jednorożców, takich innych niespodzianek, to byśmy was tak nakręcali dla was filmików, że nigdy byście tego nie popamiętali.